Drużyna nieźle zorganizowana i poprawnie grająca stworzyła na początku jedną sytuację, można powiedzieć, bramkową. Z prawej strony wchodził zawodnik i mogło się to nam źle skończyć, ale później, no jeśli byśmy patrzyli na sytuacje bramkowe, no to nie wiem, czy widzieliśmy obaj to samo, ale przepiękna akcja i strzał Udo na bramkę, zamieniona akcja. Za moment, w tej samej minucie jest sam na sam z bramkarzem i bramkarz dzisiaj, no myśmy go zrobili bohaterem, albo on się stał poprzez właściwe decyzje i właściwą obronę. I sam na sam Udo idzie i spod nóg mu piłkę wyciąga, a później 20 minut końcowe, gdzie to, co bronił, no to daj Boże zdrowie, żeby takie strzały jak Sikorskiego obronił, takie strzały jak Rejmanowi obronił i to strzały naprawdę bardzo groźne, soczyste, czy później głową, co strzelał jeszcze jak był na boisku Gryboś. Także to nie są sytuacje, które wymieniam, bo sobie je wymyślam, tylko te sytuacje po prostu były. I gdyby zamienić to na bramkę, byłoby to dramatem dla drużyny Tomasovii, bo by przegrała wysoko, a nie zasłużyła na taką porażkę.
Przegraliśmy drugi mecz 1-0. Moim zdaniem nie do końca zasłużenie. Mieliśmy sytuację w pierwszej połowie, po której powinniśmy strzelić bramkę i prowadzić swój sposób gry. W drugiej połowie zagraliśmy trochę odważniej, co nie przyniosło efektu bramkowego. Mogę tylko pogratulować przeciwnikom, że wykorzystali naszą słabość. Dalej musimy się męczyć gdzieś tam blisko strefy spadkowej. Uważam, że mój zespół nie zasługuje na to, żeby gdzieś tam koło strefy spadkowej się znajdować.
Dzisiejsza rola wygrała.
No ale cóż, jesteśmy dalej w grze, będziemy walczyć o każde punkty w następnym meczu.